Dzisiaj, proszę Państwa, najlepszy mechanik motocyklowy na YouTubie pokaże Wam, jak umyć łańcuch. Potrzebujemy taką szczotkę, potrzebujemy jakiś cleaner do łańcucha, byle jaki. Może też być chyba ten, o, oliwa. I ja tak myję łańcuch. Riki tiki. Jak widzicie, łańcuch jest trochę brudny, bo jeździłem po deszczu znowu. Byliśmy tak naprawdę na torze. <clears throat> No i myję motocykl po torze, więc go troszkę trzeba podczyścić, a zresztą wydałem tyle pieniędzy na ten łańcuch, że, że będę teraz bardziej o niego troszkę dbał. Teraz to zmyjemy to gówno. Także proszę Państwa, tak czyszczę łańcuch. Taką szczoteczką. <clears throat> Zaraz zobaczycie, jaki będzie czyściutki. I tutaj też. I teraz lejemy wodą. I łańcuch czysty. I teraz muszę umyć cały motocykl, a później wam pokażę, jak go smaruję.
I widzicie? Tak wygląda już wyczyszczony łańcuch. A, i nasmarowany, nasmarowany właśnie tym moim olejem do łańcucha, że tak powiem, smarem takim. Zaraz wam pokażę, jaki to jest. Jak widzicie, on jest wyschnięty. Ja nagrywam teraz to na drugi dzień, bo wtedy nie zdążyłem, bo musiałem pójść. Ale a ten, w ogóle ten smar do łańcucha nie odpada, w ogóle nie brudzi i jest naprawdę zajebisty. Bardzo gorąco go wam polecam. A ten smar, zaraz wam pokażę, jak wygląda puszka. A smaruje się go tylko wewnątrz, tutaj właśnie na środku łańcucha. No i trzeba parę razy przekręcić kołem, żeby to się rozniosło po zębatkach. I no to mi lekko rdza łapie. Motocykl nie był używany od umycia, także... A, także widzicie, robi się taka bardzo gęsta powłoka, to w ogóle nie odpada, no i ogólnie jest bardzo, a bardzo wytrzymały ten smar. Zaraz wam pokażę, jak wygląda ta puszka. Ta puszka wygląda tak. W sprayu to jest. To jest firma Bel-Ray. I tutaj właśnie pisze, że w ogóle o, w ogóle brud się do tego nie przykleja, no i nie odpada. No i że jakaś super tam ochrona łańcucha. Także naprawdę bardzo fajna rzecz, osiem dolarów takie coś. I, i naprawdę to mi się podoba. Nigdy nie używałem lepszego właśnie smaru do, a, smaru do, do łańcucha. Jeszcze raz wam rzucę tutaj okiem, tak to wygląda. I naprawdę ten łańcuch chodzi teraz właśnie cicho i w ogóle go nie słychać. Także robi to robotę. Także to był taki krótki vlog, jak myję i smaruję, smaruję łańcuch. Także trzymajcie się teraz i, i do następnego. Siema.
Stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop.